Takiego początku vloga to się nikt nie spodziewał, a na pewno nie ja.
Ja też nie. A Mia to już w ogóle. Słuchajcie, no po prostu to jest, no nie wiem, no w ciągu 2 miesięcy kolejna stłuczka. Nie z mojej winy. Znaczy się pierwsza to było na parkingu, pan po prostu w nas wjechał, to tam nic ten, ale tutaj jechaliśmy. No i chłopak jechał busem. Ja jestem tu, pokażę wam. Jechaliśmy tak, on odbił w lewo, więc ja jechałem sobie dalej tu, a on nagle zaczął skręcać, bo chciał zaparkować i puu! Ale i tak największa beka jest z tego.
Brawo! Że zajeżdża policja, w ogóle mega szybko przyjechali.
Przyjeżdża, tak.
Ostatnio czekaliśmy 2 godziny, 3.
Bo tak, jak wtedy na parkingu to czekaliśmy ile? Prawie 2 godziny. A teraz przyjechali po jakichś 20 minutach.
Brawo. No.
Wychodzi gościu z kamerą.
Z kamerą.
Wychodzi gościu z kamerą i mówi tak. Słuchajcie, tutaj będzie rejestrowana ta interwencja.
No jakbyśmy się nie zgodzili, jakbyś się nie...
No to może nie, nie? Ja mówię, ale to zawsze są rejestrowane przecież teraz te interwencje. On mówi tak, ale tutaj będzie rejestrowana do programu. Jakiego? Stop drogówka. To fajnie, nie? Mówię, to tu powinna być jakaś drama, coś. A no, tam fajnie by było, jakbyście pokłócili coś. Ja mówię, nie, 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 no. Mówi też lepiej nie, bo nie wiadomo, jak oni zareagują, nie? Ja mówię, no. A kiedy to będzie? W maju. W maju polajkujcie sobie fanpage i ten. Mówię, o, stop drogówka i teraz jestem ciekaw, co będzie dalej.
To drogówka.
Także policję akurat można pochwalić, bo bardzo się dobrze spisali, zobaczcie.
No bo nagrywają.
Tutaj, o, tutaj ładnie stoją. No właśnie pytanie, czy to dlatego, że nagrywałem, czy nie. O, tam idzie pan z kamerą, a my sobie siedzimy tutaj. O, ogrywa ładnie pan tutaj. O, pan ładnie ogrywa. Pełna profeska. Pełen profesjonalizm, kochani. Byli sprawdzić monitoring, bo gościu nie chce się przyznać, że to jego wina. Oni mu tłumaczą, on mówi, że nie, to wina pana tutaj, bo jechał za mną. No jechałem, no ale ja go... Było tak, że on se jechał, odbija w lewo, no to ja wtedy jadę sobie dalej prosto, a on nagle odpierdala coś takiego, że oj, chyba idzie z mandatem. W telewizji dowiemy się co, idę teraz ja. Dobra, mam tutaj wszystkie dane. Beka. Powiedzieli, że bardzo fajnie, że tutaj jest monitoring, bo bardzo im to pomogło, bo się tutaj wykłócał, że to nie jego wina, a nagranie bardzo pomogło, że wjechaliśmy faktycznie za nim, ale później każdy sobie odbija w swoją stronę. No.
A ty widziałeś to nagranie?
Nie.
Z ciekawości.
Ale jestem ciekaw w ogóle. Czekaj. Lepiej nie pukać, nie? Dobra, do widzenia. Dobra, już wiem, zapytałem. Zapytałem, jaki jest mandat za takie coś, nie?
Mhm.
Od 20 zł do 5000? 20 zł, <laughs> nie? Dobre, nie? Że 20 zł. Punktów 8 jest za to. Pewnie tyle nie dostał. No to niech pan sobie zgadnie ile, czy jesteśmy dobrzy, czy jacy. Ja mówię, 100 na pewno też nie dostał.
500. Zgadza się. Byli bardzo mili. O, jeszcze dowiedziałem się, że jednego czeka też wybór fotelika i teraz wie, ile to kosztuje wszystko. Ja mówię, tak.
No tak właśnie słyszałam, że takie...
Ja mówię, dziecko nie jest tanie w utrzymaniu, nie jest tanio mieć dziecka. On powie, ale ile radości. Ja powiedziałem, tak, zdecydowanie, zwłaszcza jak się ma córeczkę. Oględziny szkody. Tu, a najgorsze jest tu. Bo teraz tak. Tu jest nawet wgniecione. To ja nie wiem, jak oni to zrobią. O, tu odchodzi lakier w ogóle. Cyk, pyk, lakier odchodzi. Gdzie mamy dalej? Drzwi powgniatane. No tanio nie będzie. A Werka z Micią. Zabawa.
Komuś się podobają te samochodziki?
Co?
Komuś się spodobały samochodziki?
Ha.
Będziesz mógł je kupować, takie te wyścigowe.
O, fajny samochodzik. Fajny, nie?
No chodź do mnie. Jesteś zła? No nie, jest okej. Jerzy się tam trochę zezłościł na mnie, wiesz? Ale ja nic nie robię strasznego. Ja chciałabym się tylko z tobą pobawić. O ja, pani jest w szoku. Trzymaj. Puk, puk, puk.
Jak zwykle Micia przychodzi i zwiecha.
<laughs> Musi ogarnąć.
Potrzebuję trochę czasu. Tyle mnie nie widziałaś.
No.
Gdzie byłaś? Co robiłaś? Opowiadaj. Hej. Opowiadaj. Nic strasznego się nie dzieje. O, jest tata, jest mama.
Czego się nauczyłaś przez ten czas?
No pokaż, co robisz. Pani już chodzi? O, idę. Chodź. No chodź. Ojej, ale jestem w szoku.
Dzisiejszy vlogas będzie taki bardziej samochodowy, no tyle co byliśmy właśnie na tej fizjoterapii. Mieliśmy być na siłowni, no ale niestety ktoś nam pokrzyżował plany, pan Busman, który no już zresztą wiecie, co się wydarzyło. No i teraz jedziemy do Chodzieży i idziemy z Werki mamą do księdza, bo będziemy ogarniali, co wy tu robicie, panowie, bo będziemy ogarniali chrzciny. I to będzie nasza czwarta próba.
To jest w ogóle temat na chyba inny dzień. Teraz nie chcę się po prostu tym stresować, denerwować. Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie, jak dojedziemy na miejsce. W każdym razie może przejdźmy do tych pytań, które mamy na ten moment.
Tak, zobaczymy, czego dowiemy się dzisiaj, ale no, tak jak powiedziałem, do 3 razy sztuka ostatnio, już chciałem w ogóle tego nie robić, tak, no dobra, Dzisiaj jedziemy i zobaczymy, jak się sytuacja potoczy. No bo przejdźmy zatem do Q&A.
Czy córeczka Wam często choruje? Nie.
Nie, w ogóle nie była chora.
Nie. Może nie, nie, chora właściwie nie była w ogóle.
Tylko raz miała gorączkę, jak jej wychodziły ząbki.
No to był bardziej stan podgorączkowy, jak 4 ząbki naraz jej wychodziły.
To tylko stan podgorączkowy.
I dobra, przypomniało mi się, był jeden moment, że miała katar.
Aha. I to tyle.
I nie, miała też raz taki kaszelek, ale wydaje mi się, że ten kaszelek był spowodowany tym, że ona wtedy nauczyła się krzyczeć. I ona dużo wtedy krzyczała, wydawała takie dźwięki gardłowe i nie wiem, czy przez to po prostu sobie gardło nie zdarła. Kolejne pytanie, czy boisz się, że będzie u nas wojna? Co wtedy?
Ej, tych pytań, w ogóle tych pytań było no dużo dość, jeżeli patrząc na to, ile było pytań wszystkich, no to z 10%, z 20% może nawet, to było właśnie takich pytań. Czy boję się? Tak, boję się, bo nie chciałbym, żeby coś takiego się tutaj w Polsce działo, bo w ogóle według mnie wojna to jest coś złego, bo giną tylko ludzie niepotrzebnie. I po jednej, i po drugiej stronie. Co wtedy? No jak to co wtedy? Trzeba po prostu pakować manatki, dobytek, który można zabrać i uciekać. W cywilizowanym świecie powinno to wyglądać tak, że jeżeli ktoś nie chce brać w czymś takim udziału, to po prostu zmienia sobie miejsce zamieszkania i tyle, nie? I jedzie sobie gdzie indziej, do kraju, gdzie coś takiego się nie dzieje. Pod warunkiem jeszcze takim, że jedziesz do tego kraju i zachowujesz się tam normalnie jak człowiek, nie jesteś roszczeniowy i szanujesz tych ludzi,
I szanujesz. Cię przyjęli.
i kraj, którzy cię przyjęli i dali ci schronienie.
Trzeba się dostosować, dopasować do panujących tam zasad i tyle. Ja na przykład nie myślę totalnie o tym, wiadomo, no, mam takie obawy, nie chciałabym, żeby tu była wojna i mam nadzieję, że tak się nie stanie, bo najbardziej z tego wszystkiego bolałoby mnie to, że nagle to całe życie, które teraz mamy ułożone, legnie w gruzach i trzeba będzie totalnie wszystko zmieniać, zostawiać większość naszych rzeczy, tego, co się dorobiliśmy, zaczynać od nowa i to takie życie w strachu, no nie chciałabym tak.
Tak.
Natomiast no ja o tym nie myślę na co dzień.
Tym bardziej, że ja bym nie chciał w ogóle się z Polski wyprowadzać, bo wbrew pozorom tego, co niektórzy myślą i co się mówi o naszym kraju, to w Polsce nie jest tak źle.
No.
W Polsce nie jest tak źle.
No.
W Polsce jest naprawdę bardzo dobrze, patrząc pod kątem bezpieczeństwa i tego, jak na przykład jest w innych krajach Europy. W Polsce mamy naprawdę bardzo fajnie. Ja nie potrafiłbym strzelać do ludzi Chyba że ktoś by już chciał do mnie strzelać, to wiadomo, no musiałbym w obronie, ale no nie chciałbym zabijać nikogo. Wiem, że miałbym straszną traumę. Już teraz w Ukrainie był jakiś przypadek, że jakiś żołnierz wrócił z wojny i zabił 16-latka jakiegoś, bo go pytał coś tam o obronę kraju czy coś, a on mu po prostu coś odpowiedział brzydko, coś typu spierdalaj i ten żołnierz go po prostu zabił.
No.
<laughs> Rozumiesz, no to są ludzie, którzy mają no już zryte w ogóle berety, bo to no, nie może być inaczej, jeżeli jesteś i widzisz coś takiego. To nie wrócisz normalna z czegoś takiego. Poza tym, tak, to jest przykre, to jest straszne.
Ale to jest przykre.
Poza tym ja dopiero co sobie naprawiłem uzębienie, dopiero co jakoś tam mam naprawioną nogę, miałbym... No, dla mnie zdrowie i życie jest zbyt, zbyt cenne, żeby próbować angażować się w coś takiego z własnej woli, to już w ogóle.
Czy znajdujecie czas z Maxem tylko dla siebie?
Tylko wtedy, kiedy są dziadkowie.
Ostatnio Maxowi mówię, że czuję takie motylki w brzuchu, jak na przykład jedziemy samochodem i ja siedzę z nim z przodu, ale wtedy jak nie ma Mii, w sensie jak na przykład jedziemy do sklepu, Mia jest z dziadkami, nawet do głupiego sklepu właśnie, kilka kroków dalej, na przykład sobie razem sami pojedziemy, to się tak czuję, tak wiecie, że jesteśmy tak bez przyzwoitki, się śmieję.
No właśnie, Werka ostatnio użyła określenia na Mię, że to jest nasza przyzwoitka. I to faktycznie, no pasuje.
<laughs> No masz.
Pasuje. Jeżeli chodzi o jakąś taką intymność te sprawy, no to jest to dość mocno utrudnione. Tym bardziej w naszym przypadku, gdzie Mia, no, nie ma czegoś takiego, że ona w ciągu dnia na przykład wrzucamy ją sobie do łóżeczka i ona śpi.
No. Bo najczęściej jak ona ma drzemki w domu, no to, znaczy w domu, w ciągu dnia to nas w domu nie ma.
No.
Bo zazwyczaj jesteśmy gdzieś, albo jedziemy, albo coś robimy.
O, na przykład teraz.
No na przykład teraz. Myślisz, że poznawanie chłopaka na Tinderze to czerwona flaga? Nie, czemu?
Ja uważam, że nie, bo mamy dużo znajomych w sumie, którzy tak się poznawali z jakimiś partnerami albo partnerkami.
No bo w sumie jak się jest starszym, no to tak, nie?
To trudno znaleźć gdzieś tak, nie? Jedyna opcja to albo praca, bo już się nie idziesz do szkoły, na studia i tak dalej, to no.
Tak, no. Ciężko, chyba że jakieś zajęcia, ale no ciężko, nie? Czy planujecie w najbliższym czasie wyjazd zagraniczny z Miją?
Ja uważam na przykład, że lepiej jechać w 3 różne miejsca sobie lecieć, na 4 noce każde, niż w jedno miejsce na 12. No bo ile masz rzeczy, ile możesz siedzieć w jednym miejscu? Ja lubię, wolałbym zobaczyć, no wiesz o co chodzi. Ja nie lubię za długo siedzieć w jednym miejscu.
Tak, też tak mam, ale nie wiem, jak to by było z dzieckiem.
Właśnie, nie wiemy jakby to było z dzieckiem, ale no fajnie byłoby, żebyśmy mogli też spędzić sobie tam czasu troszeczkę sami, więc dobrze byłoby zabrać kogoś, kto by nam popilnował trochę naszej przyzwoitki małej, <laughs> więc wpadłem na fantastyczny pomysł. Z racji tego, że Ej, pomyliłem się. Gdzie ja pojechałem?
A to nie możesz tędy też jechać? Nie.
Mia ma jednego dziadka i dwie babcie, którzy mają raz w roku urodziny. Moglibyśmy każdemu dawać z osobna na urodziny wyjazd razem z nami w prezencie, gdzieś tam powiedzmy, no gdziekolwiek, nie?
Prezent. Gdzie się zajmują dzieckiem?
Gdzie się, no nie, no gdzie akurat będziemy sobie chcieli polecieć. No i to by było idealnie. I że mój tata miał teraz urodziny, to możemy właśnie zrobić tak, że powiemy mu: Ryszard, lecimy na przykład na Cypr, Ryszardzie, i lecisz z nami.
Ty jesteś po to, żeby zająć się naszym dzieckiem.
No nie po to, po to też, żeby odpocząć.
Max, nie oszukujmy się.
Ale dziadek bardzo lubi, dziadek bardzo lubi zajmować się Miją. On w ogóle się tak angażuje i on jest tak poświęcony zawsze w 100% swojej wnusi. Nie jest tak, że wiecie, że on tam ją weźmie, ale dobra, niech się zajmuje sama, ja tylko będę zerkać. Nie, on 100% fokus jest zawsze na wnusie. Czy coś planujemy? W planach jakichś konkretnych nie ma, a jeżeli by coś miało być, no to raczej na spontanie.
Mhm.
U nas to jest praktycznie zawsze spontan.
Czy są jakieś minusy rodzicielstwa? Nie jesteście zmęczeni, niewyspani? Tak, jestem zmęczona, jestem niewyspana, ale jestem szczęśliwa i naprawdę nie zamieniłabym tego na chwilę spokoju. Serio. Mi się to podoba. Czy są jakieś minusy? No według mnie jednym takim największym minusem rodzicielstwa jest to, że się po prostu niesamowicie, nieustannie martwisz o tego człowieczka i po prostu boisz się.
Oho. Tak.
To jest taka panika, że coś się może stać, że nie wiem, że ja często tak na nią patrzę i sobie myślę, Boże, ja sobie teraz życia bez niej nie wyobrażam. Jakby coś jej się stało, to ja bym chyba, nie wiem.
Tak się cieszę, że ona jest zdrowa.
No i jakby to jest w ogóle inny level martwienia się. Ja się zawsze, całe życie martwiłam, czy o rodziców, czy właśnie o Maxa, czy o siebie w sumie nigdy się nie martwiłam, ale o bliskich, ale stres i takie martwienie się o dziecko to jest zupełnie coś innego.
W momencie, kiedy ona pojawiła się na świecie, to odblokowały się jakby takie zupełnie inne emocje, nie?
Tak.
I takie zupełnie jakieś, no,
Mhm. Zupełnie się myślenie zmienia.
zupełnie się zmienia, no.
Czy uprawiacie miłość, jak Mia jest w domu, czy jest z dziadkami? Zostawmy to dla siebie.
Tak, ale no jak już to, no dobra, nie, nie, nie.
Nie będzie. No Max nie chce. Nie odpowiadajmy na to pytanie.
Zostawmy to dla siebie, masz rację.
Nie musimy wszystkiego mówić.
Nie musimy.
Jak to robicie, że Mia jest tak grzecznym bobasem? No więc, ja nie lubię, już nieraz o tym mówiłam, nie lubię określenia grzeczny bobas, no bo co to znaczy grzeczny w przypadku niemowlęcia? Ona nie rozumie. Ona nie wie, co jest dobre, co jest złe. Ciężko jej cokolwiek wytłumaczyć, więc ona po prostu jest spokojna. O, tak bym powiedziała, że ona jest po prostu spokojna.
Na pewno wpływ na to ma też to, że my jesteśmy spokojni, że ona ma spokój w domu, nie ma kłótni, nie ma nerwów, nie ma krzyków, hałasu. Też, wiecie, jak to się mówi, spokojna mama, spokojne dziecko. No ja generalnie zawsze byłam taka trochę nerwowa, stresowałam, przejmowałam się, ale przy Mii staram się być naprawdę, naprawdę spokojna, się zbytnio nie emocjonować. I to też na pewno na nią wpływa, że ona ma spokój. Poza tym też nie narzucamy na siebie żadnej presji związanej z jej wychowaniem, na takiej zasadzie, że na przykład, nie wiem, musi koniecznie spać w łóżeczku na 100%, musi, nie wiem, że nieważne czy płacze, czy nie płacze, po prostu jakby my jej do niczego nie zmuszamy. Podchodzimy na ten moment, może inaczej, podążamy za nią, przyglądamy się, wspieramy jej rozwój, ale nie staramy się jeszcze jej dawać nakazów, zakazów, nie wiem, tresować, że to tak brzydko po prostu ujmę.
Mhm.
Ale też myślę, że kolejną kwestią jest to, że ona po prostu może ma taki charakter, taki, może tak, taka po prostu może się urodziła, taka wychillowana. To też nie jest tak, że ona jest po prostu taka spokojna, bierna przez cały czas, bo my też no, nie nagrywamy w momencie, kiedy ona grymasi, krzyczy, płacze, czy ma po prostu gorszy czas, no bo no, nie chcemy, po co, nie?
Po co, nie?
Ile płacicie w Poznaniu za siłownię? Ile wychodzi miesięcznie?
Ja płacę za samego Multisporta 165 zł. Ty ile masz za karnet? Bo ty normalnie 200?
No coś koło tego.
Plus dodatkowo za treningi ja płacę 180 za trening, dwa treningi w tygodniu. Chociaż ostatnio też miałem tak, że miałem po 3 treningi w tygodniu, więc wtedy wyszło ile tam? 12 w miesiącu? A Werka 8, nie?
No w tym miesiącu akurat 8, ale tak to ja miałam więcej.
No, też różnie. A chciałem jeszcze nagrać, zanim ją ten, że jak taki aniołek słodko wyglądała.
Chodź, czapeczkę ubierzemy.
Jesteśmy na małym stopie w Budzyniu. Będziemy jedli obiadek.
Chodź.
Więc wysiadamy i idziemy spożyć pokarm.
Wika. Ej, Lala. Nie, nie ściągamy czapeczki.
No ale to nie wygląda za ciekawie, nie?
Ej, dobra.
No. Czekaj, bo jeszcze tylko pokażę, bo nie wiem, czy pokazywałem to tu właśnie, że to jest Wera najgorsze. I ja nie wiem, jak oni to będą mieli zrobić. Jak to? No bo tego się nie klepie. To chyba tam będzie trzeba całą ćwiartkę wymienić, czy coś. To już będzie... Kurde, no. Drzwi w ogóle się nie domykają do końca, bo tutaj uszczelka. To już są takie rzeczy, które później zauważyłem. Normalnie masakra. A taki ładny był. Niemiecki. Bo wak to niemieckie.
Wyspałam się? Wyspałam się? Tak czy nie? Wyspałam się, nie? Pospałam troszeczkę. Teraz będę jadła obiadek. Proszę bardzo, pomidoróweczka. Dla taty i dla córeczki. Teraz będzie najlepsze, bo jak Mia jest bardzo głodna, to ona nie lubi, <laughs> ojeju, za gorące, nie.
Ale ona już trochę pojadła owsianki.
Aha, no tak, ale ona nie lubi ten, nie? Czekać. Jak jej coś smakuje, to o, bierze, a później się denerwuje. O, właśnie, właśnie o to chodzi. Już się denerwuje, bo chce jeszcze. <laughs> Ty, Micia, jesteś taka słodka. O, bo ona nie wie, że mama musi podmuchać, że jest za gorące. Mały słodziak.
Chwila prawdy.
Chwila prawdy, tak.
Ciekawa jestem.
Pierwszy raz. Mia. <laughs>
Gdzie ty jesteś? Kicia? Micia?
Micia w szoku. Mimi, fajnie? Ej, ale to jest super, będzie mogła tak teraz z nami ten. Cieszy się, o, majta nóżkami, no. Fajnie? N? I do domku. Kochani, w ogóle dzisiejszego vloga nagraliśmy w całości tą kamerką i tą kamerką. Więc dajcie znać, jak wam się podobała jakość. Czy widzieliście duży spadek jakości na przykład, no bo te kamerki nie są drogie. I napiszcie w komentarzu, czy właśnie było ok, czy było znośnie, czy było fajnie, czy nie zauważyliście różnicy, czy w ogóle nie zwróciliście uwagi. I napiszcie też, na czym oglądacie, czy na telefonie, czy na komputerze, czy na tablecie, czy na telewizorze. Bo to ma duże znaczenie, bo ogólnie używamy tych kamerek w takich sytuacjach awaryjnych, jak na przykład tej używamy na basenie, a tej po prostu jak potrzebujemy czegoś mniejszego, a z reguły używamy no Soniaka, który jest droższy i no ma najlepszą jakość. A tak testowo nagraliśmy. W ogóle dajcie znać, czy taki film wam się podobał, luźny, gdzie odpowiadaliśmy na pytania. Dziękujemy wam za dzisiejszego vloga. Do zobaczenia w następnym. Cześć!